Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś, na, dziś zagramy sobie w Bloxy Moto Racing. Okej. Już nam się tutaj gra ładuje. Mamy tam u góry taki no krzyży, no takie kółeczko. O! To jest mega fajne. Ten motor. Play. City. To jest to, to. Dobra. Ładuje nam się. A nie, to już myślałam, że będzie rozłapie. Ale to wystarczy tutaj trochę poczekać. Gdzieś, patrzcie, są znaki. Trochę mi grę laguje. O, widzicie, już są tutaj nowości. Tej wieży tu nie, tej nie było obserwacyjnej. W ogóle tego lotniska tu nie było i tych ludzików, co jeżdżą. Tych samolotów chyba też nie. Nie, samoloty to były na pewno. Na pewno były tutaj też te tory. Jak oni tu wjechali w ogóle na ten parking, co tu jest? Słuchajcie, mapa jest dość mała, ponieważ to jest jeden taki duży kwadrat. Niestety trochę mi grę laguje. O, tutaj też są. Widzę, że te rampy. O, to jest w ogóle mapa powiększona w takim razie. Czekajcie, sobie skoczymy. Jak on przejechał ten autobus? Dobra, to jedziemy tu. Patrzcie, faktycznie. Ale zaczekajcie, ja chcę przejechać sobie przez to. Wiecie, że tu w ogóle gdzieś taka zła babcia chodzi? Bo ja już raz widziałem i mojemu koledze pokazywałem. Może wam kiedyś pokażę. Nie zrobiłem, no ja nie wierzę. Airtime, trzydzieści cztery sekundy to... Przejeżdżaj. W ogóle te... On sobie na skuterkach jeżdżą. W ogóle jakie mamy tatuaże. Mobadu to dobrze robi takie. Uhuhuhu. Co jest? Ej, my widzieliśmy nowy rekord. New record było pokazane. O nie. O nie. O nie. Dobra, uwaga, zjeżdżam, zjeżdżam. Dobra. Szkoda, że takimi autkami nigdy nie mieli. Mobadu nie zrobiło, że można jeździć.
Fajne w ogóle tym obadu właśnie robi te autka mega. Są fajne. Dobra. O nie. To teraz może spróbujemy się przejechać, przelecieć samolotem, ale to chyba trzeba będzie po... Płynąć, nie popłynąć. Ten. Bo dobra, to już torami nie będę jeździł. Pociągiem, tylko już... No tak, słuchajcie, tylko to już chyba tu było. O, a tego dwanaście czterdzieści pięć to nie było. Tak jak tej dziewiętnastka L. Też tego tu nie było. To zobaczcie, są jednak jakieś nowości, ale... Czy tu... Tu gdzie teraz jestem? Czy tu? Yy, dobra, patrz. Patrzcie, jak tu na mapie... Widzicie, ile jeszcze tego tutaj jest w ogóle? Wow, mega. Tutaj jest takie coś. A my jesteśmy tu. Musimy lecieć do tego samolotu, który jest tu. A, to jest to, dobra. To jest to. No to już wiem. No. Patrzcie, to jest tylko ta wieża. Widzieliście, jak nad głową mi samolot przeleciał nagle? Ale ja chcę tu... Uch, Jezu. Chcecie w ogóle poza tym, patrzcie, ile jest. O, nowym motorkiem można było jeździć za A D S a. Patrzcie, idziemy. Uuu. Uhoho. New record. Airtime pięć sekund, nie? Tam robiłem po dziesięć. Ja nie wierzę, ale jak mi przez to grę laguje. Ej, a widzicie w ogóle tam? O nie, o nie, o nie! Czy ten samolot będzie na mnie? Widzicie tam te patyczki takie ogniowe? To lecimy. Ho, ho, ho. Lecimy, zrobimy to. Nie zrobiliśmy tego, no niestety. What? Patrzcie, to się, co to się właśnie stało.
Dwie sekundy. Dwie, nie, no to jest... Nie rozumiem właściwie tego, jak to działa. Patrzcie. O, zrobiłem! Zrobiłem jedno. Dobra. Jedno już zrobiłem. Teraz trzeba... O, fajne auto. Yy, słuchajcie, tą policję trzeba ogarnąć. To jest głupie akurat, że te auta mogą w nas wjeżdżać, a my w nie nie. Że my ich nie popychamy, a one nas mogą popychać. Pojedziemy. O, dobra. Ha, busted. Patrzcie, co teraz się z tym dzieje. Że policja ich tak otoczyła. O nie. Jaki bug. Na więźni tutaj siedzą. Źli. Nie, nie. Patrzcie, jak też robimy wtedy, jak na przykład... To wjedziemy sobie na jakieś auto. O, widzicie, to przychyliło? Nie wiedziałem, ile na godzinę jechaliśmy. pięćdziesiąt cztery. O nie. Czekajcie, będziemy sobie może tak jechać. Patrzcie, jak się przechylamy na tym motorze. Ja nie wierzę. O nie. No, no jedziemy. No to to słuchajcie, to już by chyba dziś z tego odcinka było na tyle. Ale jeszcze chcę wam coś powiedzieć, że ty, słuchajcie, tym motorem da się wjechać do hotelu. No dobra, może nie, nie da się, ale na te schody... Y, no zresztą sami zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Gdybym miał trochę mniejsze lagi, to by super mega to szło. Dobra.
Jedziemy do motelu. W motelu... Do motelu się da wjechać. Znaczy nie przez te drzwi. Popatrzcie. No jak to nie mogę już? To może teraz, słuchajcie, nie mogę, ale kiedyś się dało pod to wjechać i na tą górkę się dało wjechać. Szkoda, że teraz to usunęli. Ej, czy ja teraz wjechałem? A dobra, jednak tego nie usunęli, tylko że... Jakbym miał mniejsze lagi, to bym wam pokazał. Dobra, gdzie my jesteśmy w ogóle? A, czyli... Aha, dobrze. Dobrze, bo już myślałem, że coś tu jest innego, ale gdzieś, słuchajcie, podobno mm, gdzieś przy tych białych liniach chodzi jakaś babcia straszna. I ja już ją raz widziałem. I właściwie to ja nią odkryłem, to jest mega wielki mit. No ale niestety nie będziemy teraz już jej chyba szukać, ponieważ bardzo możliwe, że ona jest gdzieś daleko, więc ja już będę kończył. Pa!